Z tej strony Agarty i zaczyna się nowa seria. Jeśli chcecie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym grał jeszcze częściej w Minecrafta i żebym robił z tego serię. Jest tylko taka sprawa, bo to jest właśnie ten. To jest właśnie, jak to powiedzieć? No to jest właśnie Minecraft Trial i każda mapa ma 90 minut. No to na razie sobie weźmy może na trudnym, jeśli się da, da się. Nie wiem, na coś tam widzę. I teraz stwórz. Dzisiaj filmik 5-minutowy. No bo to już wiecie, to już drugi odcinek w tym dniu, w którym to robię. Więc no, jest 16:05, no to będzie 16:10 i albo i 16:09 i kończymy. To się działo przez chwilę. No i mamy tutaj taki świat, trochę się laguje, no bo Mobizen jakoś to musi nagrywać. I no. Mogę sobie tutaj normalnie zbierać drzewo. Proszę bardzo. No. No i to taki zwyczajny Minecraft. No i no. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzu. Ja tu sobie jeszcze pobiegam. I no. Ale lagi są straszne. Pójdziemy jeszcze sobie tam do dziury, zobaczymy, co jest. O tej. Już nic nie pokazuję, bo nie da się. No tak się nie da, tylko tak. No.
Dzień dobry. No to może ja się zabiję w lawie tam. XD. Jeszcze zrobię podpałkę tu. Do lawy. Jezu, ile węgla. Nie, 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 nie. Dobra. Jezu, ile taki jeden ten zadaje. Pali się w ogóle? Dobra, pali się. Pal się, pal się, pal się. O, się spalił. I no. Dobra, ja już się zabiję tutaj. Będziemy kończyć odcinek. No. To może będzie <laughs> jeszcze skok do lawy. Skok na lawę! Jezu, będą mi teraz przychodzić. Jak akurat nagrywam. No. Dobra. We go. Pewnie <laughs> mi zostanie jedno serduszko. A nie trzy. XD. Dobra, skok do lawy. Dobra, niech będzie już tak. No. No to ja już będę kończył. Do następnego i cześć!